Ze mną poseł Ruchu Narodowego i Konfederacji Michał Urbaniak. Panie pośle, pytanie o to, co działo się wczoraj na ulicach Warszawy podczas strajku kobiet. Przepychanki z policją, użyty gaz, użyte środki przymusu bezpośredniego, no i tłumaczenia lewicy, że to policja była agresywna. Nasuwa się takie porównanie do zachowania policji podczas święta Niepodległości jedenastego listopada. Co w pana ocenie było podobne, jeśli chodzi o te dwa wydarzenia?
Co było podobne, to może na pewno podobna była ekipa e, zamaskowanych policjantów, która biegała z pałkami teleskopowymi e, i na jednej, i na drugiej manifestacji. Tylko teraz pytanie, na której manifestacji była bardziej agresywna. E, z tym zostawiam Państwa. E, niech Państwo sami e, to prześledzą i, i sami wydadzą sobie wyrok. Ja już e, odpowiedź raczej znam. Co do tego, co się w ogóle też działo w Warszawie, widać też pewne różnice w ogóle w zachowaniu choćby organizatorów jednej i drugiej manifestacji, gdzie organizatorzy Marszu Niepodległości nawołują do spokoju, korzystają z pomocy Straży Marszu Niepodległości, która nie raz, nie dwa, nie pięć nawet, a więcej razy rozdzielała stronę agresywną, tą właśnie taką, która niekoniecznie przyjechała świętować niepodległość, od policji, by nie eskalować żadnego konfliktu. I to była główna zawsze zasada działania w ogóle Straży Marszu Niepodległości. Jesteśmy od tego, czy są od tego, by wszystkie konflikty uspokajać, by właśnie było bezpieczniej. A z drugiej strony mamy na przykład panią Lempart, która sama rzuca się z jakimiś znajomymi na, na kordon policyjny, próbuje go przerwać, wyzywa tych policjantów, obraża, krzyczy i różne dziwne inne rzeczy robi. Cóż, no kończy się tym, że dostaje gazem. Nie wiem, ja też kiedyś przez przypadek dostałem gazem i jakoś żyję, więc skoro krzyczała, że to jest wojna, no to teraz po co płakać? Po co płakać?
Dużo zastrzeżeń ze strony lewicy w kierunku polskiej policji się pojawiło, natomiast ja nie przypominam sobie, by lewica ujęła się za uczestnikami Marszu Niepodległości, zapałowanymi postronnymi osobami, również dziennikarzami. Skąd taka dysproporcja w podejściu do oceny wydarzeń na strajku kobiet i na Marszu Niepodległości, jeżeli właśnie chodzi o polityków lewej strony?
No cóż, ja wychodzę z założenia, że no tutaj wszystkie i przy jednym i przy drugim przypadku wszystkie nadużycia policyjne należy wyjaśnić. Wszystkie nadużycia policyjne też należy karać. Tak samo jak osoby, które zachowywały się po prostu w sposób agresywny, bo jakby I idee, które przyświecają obu manifestacjom, są skrajnie różne. Natomiast, natomiast sama agresja na ulicach jest zupełnie niepotrzebna i niewłaściwa. No też tu widzimy, że tak mi się przynajmniej wydaje, że lewica lubi zrzucać do jednego worka e, wszystkich, nie rozróżniając faktu, że no, jedni są bardziej krewcy, inni mniej, jedni przychodzą, żeby faktycznie coś zamanifestować, inni raczej, żeby zrobić e, jakąś burdę. No więc to zapomina o, tych, o tym kontekście i, i zrzuca wszystkich albo do wora jakichś tam bandytów, chuliganów, albo biednych e, owieczek, ofiarek e, tutaj e, krwawego reżimu kaczystowskiego. E, więc <laughs> no, prawda, prawda nie jest ani tu, ani tu, droga lewico. W obu przypadkach się mylicie. E, to należy jasno sobie rozgraniczać też, kto jest agresywny, kto nie jest. E, Co do też ciekawej rzeczy, dzisiaj w Sejmie rano e, marszałek Witek wspomniała na temat tego <clears throat> rzekomego pobicia Włodzimierza Czarzastego. No cóż, przynajmniej z nagrań, które według pani Witek, oczywiście, to mówię, to są jej słowa, nie moje, widziała, no to policjanci zachowali się spokojnie wobec, wobec pana Czarzastego, a to on raczej był tą stroną chyba nieco bardziej krewką, bo podobno któryś z policjantów ma uszkodzoną nogę, gdyż przewrócił się poprzez to, że tam miał kontakt fizyczny z panem Czarzastym. Jak było w praktyce, no to to pewnie zobaczymy niedługo, bo to, że to powiedziała marszałek Witek, to ja przy całej zakładam, że miała dobrą wolę, ale nie do końca wierzę też w tę taką jednostronną opinię, a z drugiej strony to, co mówił pan Czarzasty na temat tego, że tu został pobity, mało nieskatowany, czy, czy jak on to tam mówił, no to przepraszam bardzo, ale <laughs> to też <laughs> nie jest prawda.
Panie pośle, zarówno Platforma Obywatelska, jak i Lewica zapowiadają wniosek o wotum nieufności dla ministra do spraw bezpieczeństwa, wicepremiera Jarosława Kaczyńskiego. Czy Konfederacja ten wniosek poprze?
No myśmy mówili już w zeszłym tygodniu, że taki wotum nieufności, czy ewentualna dymisja właśnie Jarosława Kaczyńskiego i ministra Kamińskiego i komendanta głównego policji pana Szymczyka są wskazane. Tutaj potrzeba odświeżenia, potrzeba właśnie takiego świeżego powietrza na tych stanowiskach, no bo widzimy, że minister Kamiński albo z premedytacją, albo po prostu przez fakt, że nie potrafi sobie poradzić z policją, na przykład właśnie dużo bardziej agresywnie zachowy- jakby pozwalał policji zachowywać się wobec Marszu Niepodległości niż wobec tych strajków pani Lempart. No to na Marszu Niepodległości została użyta broń gładkolufowa, to na Marszu Niepodległości czy w jego okolicy Policjanci po prostu pałowali przechodniów, pałowali właśnie dziennikarzy, takich jak pan. Więc no, mamy sytuację wręcz taką wymagającą jasnych decyzji i ewentualnej dymisji właśnie.
I tyle poseł Michał Urbaniak. Dziękuję, panie pośle, za komentarz.
Dziękuję.